Szanowni Państwo, mamy dwa ostatnie sondaże, które chciałbym Wam zaprezentować. Sondaże przed drugą turą wyborów prezydenckich publikowane w piątek. Niemal tuż przed ciszą wyborczą, no bo de facto cały piątek to jest niemal tuż przed ciszą wyborczą. I co z nich wynika? Jeden, który Wam zaraz y, opiszę i przeczytam, daje zwycięstwo Rafałowi Trzaskowskiemu, a drugi daje zwycięstwo Karolowi Nawrockiemu. I jeszcze mamy takie informacje o przepływach elektoratu, to też jest ważna wiadomość, więc jedziemy z omówieniem tych sondaży. Co prawda sondażom do końca nie ufamy, mamy do nich ograniczone zaufanie, ale jednak obydwa badania, które zaraz Wam przedstawię, pokazują, że różnica głosów jest niewielka. Kandydaci idą niemal na żyletki. Niemal na żyletki w tych wyborach. No i posłuchajcie, w najnowszym sondażu Ibris, yy, przeprowadzonym dla Polsat News, mamy takie wyniki. Na kandydata Koalicji Obywatelskiej chce zagłosować czterdzieści dziewięć przecinek jeden procent respondentów, z kolei na kandydata popieranego przez PiS Karola Nawrockiego czterdzieści osiem przecinek jeden procent. Tutaj dwa procent różnicy, nie wiem, trudno powiedzieć, zaznaczyło dwa przecinek osiem procent. Yy, także tu jest ciekawa sprawa. Frekwencja według tego badania to siedemdziesiąt siedem przecinek siedem. Bardzo wysoka frekwencja. Może być taka frekwencja, spodziewam się takiej frekwencji, spodziewam się mobilizacji, zwłaszcza po stronie Koalicji Obywatelskiej. Więc wy, prawa strono, również się mobilizujcie, żeby iść zagłosować w tych wyborach. Ale jest też badanie Ogólnopolskiej Grupy Badawczej. Moi drodzy, to jest ta pracownia, która najmniej pomyliła się w wynikach przed pierwszą turą wyborów prezydenckich. I co my z tego badania mamy? Ano z tego badania widzimy, że w drugiej turze wyborów prezydenckich pięćdziesiąt przecinek sześćdziesiąt trzy procent głosów ym, yy, zdobywa Karol Nawrocki, czyli tu wygrywa Karol Nawrocki, natomiast Rafał Trzaskowski czterdzieści dziewięć przecinek trzydzieści siedem. Zatem różnica to jeden przecinek dwadzieścia sześć. To może być już taki poziom, który nie będzie kwestionowany. No to jest około dwieście pięćdziesiąt, w zależności od frekwencji, może być nawet trzysta tysięcy głosów różnicy. Może nie będą kwestionować tego poziomu, jednak ja bym wolał, żeby jeżeli już by Karol Nawrocki wygrywał te wybory, żeby ten poziom różnicy głosów był znaczny. Pół miliona, tak? Już nie powiem, marzy mi się milion głosów różnicy między Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim, kilka procent, żeby ta władza, ta ekipa nie miała pokusy podważać wyniku wyborów, bo jak ten wynik będzie mały, jeżeli ta różnica będzie mała, to ja obstawiam, ja uważam, że oni mogą chcieć podważać wynik wyborów prezydenckich. Więc to jest bardzo ważna sprawa. I też Ogólnopolska Grupa Badawcza przeprowadziła takie badanie przepływu wyborców w pierwszej turze. No i y, okazuje się, y, moi drodzy, dla Wirtualnej Polski, y, okazuje się, możecie to teraz zobaczyć zresztą przed swoimi y, ekranami, Rafał Trzaskowski y, yy, traci na rzecz Karola Nawrockiego swoich wyborców zero przecinek pięćdziesiąt siedem procent. Zobaczcie, no jednak w drugiej turze według tego badania część elektoratu Rafała Trzaskowskiego może wybrać Karola Nawrockiego. W przypadku Karola Nawrockiego Rafał Trzaskowski nie zyskuje w ogóle jego elektoratu. Elektorat Sławomira Mentzena, który zdecyduje się zagłosować na Trzaskowskiego, według tego badania to pięć przecinek czterdzieści dziewięć, natomiast na Karola Nawrockiego dziewięćdziesiąt cztery przecinek pięćdziesiąt cztery procent elektoratu Mentzena. No gdyby tak było, szacuneczek. Według tego badania elektorat Brauna dwa przecinek dziewięćdziesiąt osiem na Rafała Trzaskowskiego, dziewięćdziesiąt siedem przecinek zero dwa na Karola Nawrockiego. Gdyby tak było, szacuneczek. Elektorat Magdaleny Biejat dziewięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt dziewięć na Trzaskowskiego, dwa jedenaście na Nawrockiego. Elektorat Hołowni dziewięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt pięć na Trzaskowskiego, siedem dwadzieścia pięć na Nawrockiego. Ciekawe. Tak mniej więcej stawiałem. No ciekawe, ale pamiętajmy, to jest tylko badanie, moi drodzy. Adrian Zandberg dziewięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt jeden na Trzaskowskiego, pięć trzydzieści dziewięć na Nawrockiego. Tu stawiałem więcej. Gdzieś mi mój, mój nos, moja intuicja mi podpowiada, że będzie więcej. No i dalej mamy no, Senyszyn, elektorat osiemdziesiąt dziewięć trzynaście na Trzaskowskiego, dziesięć osiemdziesiąt siedem na Nawrockiego, Stanowskiego elektorat, to ciekawe, trzydzieści cztery osiemdziesiąt cztery trzy, to możliwe, na Trzaskowskiego, sześćdziesiąt pięć siedemnaście na Nawrockiego i Marka Jakubiaka trzynaście siedemdziesiąt trzy na Trzaskowskiego, osiemdziesiąt sześć dwadzieścia siedem na Nawrockiego. No powiem szczerze, to bym się spodziewał jednak, że większa część, że jednak ponad dziewięćdziesiąt procent wyborców Marka Jakubiaka chciałoby zagłosować na Karola Nawrockiego. No ale cóż, tak jak mówię, to są tylko badania, badania, moi drodzy, które są prognozą na małej liczbie głosów. Pamiętajcie, będzie mobilizacja, słyszymy, że jest mobilizacja, mobilizacja zwłaszcza za granicą, a żeby wygrał Rafał Trzaskowski, bo Rafał Trzaskowski w ostatnim czasie w, przy, przy pierwszej turze zebrał więcej głosów z zagranicy od Karola Nawrockiego, więc oni się będą mobilizować, będą próbować w ten sposób wygrać te wybory, też głosami z zagranicy. Może być drugie Jagodno, może być duża mobilizacja, jest nawoływanie drugiej strony, żeby wygrać te wybory, jest panika, boją się bardzo, jest taka aktywność, moi drodzy, nawet ja widziałem taki wpis rektora Uniwersytetu Opolskiego, no człowieka, który <laughs> ewidentnie się opowiedział po stronie Koalicji Obywatelskiej, że ludzie, Polska to nie dom publiczny, opanujcie się, co robicie, chłopie, chłopie. U fryzjera już byłeś, ale dalej wyglądasz, jakbyś sam wyszedł z domu publicznego i szedł do cyrku na kolejne przedstawienie, a jesteś rektorem Uniwersytetu Opolskiego. Ludzie, to ja powiem, opanujcie się. Myślcie, dajcie ludziom wybierać, dajcie ludziom głosować zgodnie ze swoimi przekonaniami. A jak nie, to przekonujcie merytorycznie, bo powoływanie się na taką czy inną publikację, gdzie wiemy, że jest proces w sądzie, wiemy, że jest rozprawa w sądzie, no ludzie, no przecież tak nie można.
Naprawdę nie można się w tym kraju normalnie spierać na argumenty, tylko będziecie mówić, że albo jak nie głosujesz na Trzaskowskiego, to głosujesz na, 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 na przestępcę. Czy my nazywamy po prawej stronie Trzaskowskiego przestępcą? Nie nazywamy przestępcą, nazywamy człowiekiem, który ma złą wizję, nasza wizja jest inna od jego wizji, człowiekiem, który nie mówi prawdy, oszukuje, manipuluje. To są oskarżenia, mamy fakty, mamy podkładkę, a nie bredzimy o jakichś wydumanych rzeczach, o których bredzi druga strona. Czy chcemy Polski, w której Kinga Gajewska jako poseł lata z ziemniakami po hospicjach i mówi, że Boże, jak dobrze, że ona to przekazała, będzie rosół? No ja takiej Polski nie chcę, moi drodzy, nie chcę. Szanuję poglądy, szanuję inne poglądy, chcę dyskutować o innych poglądach, ale mam inną wizję i mamy prawo po drugiej stronie, po prawej stronie mieć tą inną wizję. Emocje są duże, ale jednak mimo wszystko uważam, że prawa strona zachowuje się kulturalnie i gra bardziej fair niż strona obozu przeciwnego. No i tyle. Bardzo ciekawa, dziękuję Wam za tą kampanię. Bardzo Wam dziękuję, że przeszliśmy tę kampanię, przeszliśmy te wszystkie sondaże, przeszliśmy te wszystkie emocje, przeszliśmy te wszystkie live'y. Moi drodzy, dziesiątki, tysiące, setki tysięcy godzin filmów za nami na dwóch kanałach analizy politycznej. W maju pobiliśmy rekord dwóch kanałach, dwóch kanałów łącznie, jeszcze się maj nie skończył, trzydziestego maja, jeszcze nagrywamy te filmy, jeszcze podbijamy rekordy, ale już na teraz prawie dziewięć milionów wyświetleń dwóch kanałów analizy politycznej. To też dzięki Wam. Za to bardzo Wam dziękuję i walczymy dalej, do końca. I pilnujemy wyborów. A dlaczego pilnujemy wyborów? To moi widzowie stali wiedzą, oglądali to na głównym kanale. Kto nie wiedział, to zapraszam do materiałów na głównym kanale analizy politycznej. Do zobaczenia.